Ja wtedy z twoją mamą napisałyśmy trzecią część dziejów rodziny Lubiczów i Chojnickich.
Mm, czyli byłyście pisarzami?
Pisarkami.
<laughs> No, może nie aż tak, ale w każdym razie udało nam się uwiecznić kilka niezwykłych historii. <laughs>
I całkiem nieźle wam to poszło, a było co opisywać. Można by powiedzieć, że to jest dobry materiał na film.
No.
Ja bym chciała to dzieło wreszcie przeczytać.
A opiszesz dzisiejszy dzień?
A będę mogła do tej książki zrobić ilustrację?
Lepiej zdjęcia.
A skąd je weźmiesz?
Zrobiłem zdjęcie tablicy pamiątkowej. Myślisz, że jej nie zdejmą?
Ależ skąd? Pamięć o takich ludziach jak twoja mama trzeba pielęgnować.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, zapraszamy.
Wiga nie mogła być na uniwersytecie.
Miło, że przyszłaś. Zapraszamy, proszę cię.
Słyszałam, że uroczystość była wyjątkowa.
On przemawiał.
Naprawdę?
Tak, i wszyscy mi bili brawo.
Gratulacje.
Chcesz przeczytać moje przemówienie na cześć mamy?
No oczywiście.
Zaraz je przyniosę.
Proszę bardzo. Dziękuję.